Dziś w naszej kuchni pojawią się zrazy z jelenia zawijane. Będziemy potrzebowali oczywiście mięso z jelenia. Oczywiście dobę wcześniej wsadziłem do mleka, żeby po prostu namiękło fajnie w mleku. Chrzan, troszkę cukru, mąki, suszone śliwki, boczek, sól, pieprz, rozmaryn, cytrynę i ser żółty, który zetrzemy sobie na tarce. Więc najpierw bierzemy się za nasze mięso. Kiedy już nasze mięso rozbijemy tłuczkiem, solimy, pieprzymy z każdej strony, obkładamy rozmarynem i możemy tak odłożyć na chwilę, żeby to wszystko fajnie wsiąkło, a w międzyczasie bierzemy nasze śliwki, pokroimy na kawałeczki, no i ścieramy żółty ser. I teraz co dalej? Mamy mięso, skrapiamy je cytryną, kładziemy na to chrzan, nasze śliwki, ścieramy ser i na plasterki kroimy troszeczkę boczek albo w kosteczkę, wkładamy, rolujemy, zawiązujemy nitką i w ten sposób mamy nasze zrazy zrobione. Nasze zrazy bierzemy, obtaczamy w mące już fajnie zawiązane i musimy przygotować jakiś zwierzęcy tłuszcz. Ja w tym przypadku przygotowałem akurat gęsinę, bo bardzo ją lubię. Także będziemy mogli obsmażyć najpierw nasze zrazy na tej gęsinie. Tak jak mówiłem, najpierw nasze zraziki weźmiemy sobie, obsmażymy z każdej strony. Nasze zraziki przekładamy do garnka, skrapiamy wodą, sokiem cytrynowym, dodajemy troszeczkę chrzanu i dusimy. Jak już będą się dusiły, dodajemy jeszcze śmietanę i po dodaniu śmietany z piętnaście minut dusimy, tak żeby fajnie w tym wszystkim się, no, ale powiedziałem po polsku, tak żeby ładnie w tym wszystkim się po prostu udusiły nasze zraziki. I mamy nasze zrazy z jelenia gotowe.